Cześć wszystkim, tutaj C D D Zeo i dzisiaj zakończymy epizod czwarty w grze Phoenix Wright, Ace Attorney. Ostatnio w tym epizodzie, w tej grze, w tym w ogóle całym let's playu, otóż ostatnio mniej więcej działo się to. Poznaliśmy trochę szczegółów dotyczących sprawy D L sześć i także trochę szczegółów dotyczących, e, przeszłości naszego klienta i też przy tym naszego przyjaciela w potrzebie, czyli Milesa Edgewortha. No i poza tym, nie wiem czy pamiętacie, ale pod koniec poprzedniej rozprawy w sądzie, no pod jej koniec nasz w cudzysłowie dziadek, a czy właściwie wujek, no on nam pod koniec rozprawy uciekł, nikt nie wie czemu i nikt też nie wie, gdzie on w ogóle jest, gdzie on się podział. No i mniej więcej detektyw Gumshoe nam obiecał, że, go, że on go znajdzie i do kolejnej nadchodzącej dzisiaj rozprawy on nam go przyprowadzi. Oczywiście Gumshoe, liczymy na ciebie, no zresztą już nieraz nam naprawdę Gumshoe pomógł. No by tym razem było tak samo, naprawdę Gumshoe. No, no nie, no nie koleżko, to jasne. I tak, no co jeszcze się działo? No mniej więcej to, że właściwie kiedy naszego wujka nie było w jego chatce i w ogóle ni-, nigdzie właściwie, to mogliśmy się dostać do jego sejfu, a w nim trafiliśmy na pewien ciekawy trop, który nas prowadzi do naszego przeciwnika w sądzie, czyli Manfreda von Karmy. Ale jednak on nam go zabrał potem, kiedy go spotkaliśmy i to w całkiem bezczelny sposób. Zresztą no pewnie pamiętacie, jak nas potraktował paralizatorem, jejku. No ale cóż, coś musimy z tym zrobić. No a więc kontynuujmy. Jasne, czemu nie? To jest to. Dzień sądu. Dzisiaj wszystko się rozstrzygnie. No mnóstwo rzeczy. Ła! Co, o co ci chodzi, Maya? P-, p-, przepraszam, Nick. Tylko cię dotknąłem, dotknąłem, dotknąłem twojego ramienia. Chyba ten szok, e, nie, nie, nie wyszedł ze mnie po tym, jak, e, mnie zaatakowano tym, e, wczoraj tym paralizatorem. No właśnie o tym mówiłem. Manfred von Karma, Maję i Phoenixa zaatakował paralizatorem, położył ich, odebrał nam trop. Ale też zostawił kolejny, który może nam się przyda, może nie. Zobaczymy wkrótce. Zresztą, dzisiaj jest ostatni dzień tej sprawy. Powodzenia, Nick! E, tak, dzięki, Maya. I oto właśnie Edgeworth, jak mówiłem, nasz klient, nasz przyjaciel w potrzebie. Edgeworth ponury jak zwykle. Mam nadzieję, że von Karma dzisiaj go za bardzo nie przyciśnie. Wow! Co, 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 o, co ty robisz? Przepraszam, tak mi przykro. Tylko myślałem, że cię pocieszę, e, tym klepnięciem w plecy. E, Maya, może powinnaś się roz-, roz-, rozładować na zewnątrz? E, jasne, dobry pomysł. Tylko nikogo nie, nie naelektryzuj w drodze na zewnątrz.
Chyba się nie udało. Kogoś akceptowała. Uuu, koleżko! Tak, to, to brzmi jak Gumshoe. No mamy naszego detektywa. Co zrobiło w tą dziewuchę? Detektyw Gumshoe! Dobry, panie Edgeworth! A, dzień dobry. Jak poszło, detektywie? Zero strachu, jak, jak, jak wam obiecałem, to złapałem naszego uciekiniera. Właśnie go przeprowadziłem. Zabrało mi to całą noc, koleżko! O, widzicie, rzeczywiście, rzeczywiście Gumshoe'owi się udało. Mamy naszego znowu wujka, jak mówię znowu w cudzysłowie. Dzięki, detektywie Gumshoe, musisz być zmęczony. Właściwie po tym szoku, który mi ta dziewucha de, zaoferowała, to czuję się całkiem dobrze. Hmm, Yogi mówi, że on zapomniał, zapomniał swojego własnego imienia. Ale to musi być kłamstwo. Dlaczego on miał, chciałby mieć, e, chciałby zemsty przeciwko Edgeworthowi, jeżeli on nie pamięta swojej przeszłości? On pamięta. I ja to udowodnię! Tak, szykuje się, no, szykuje się na pewno ciekawa całkiem rozprawa. Już mamy salę sądową. I naszego starego, dobrego sędziego. Sąd rozpoczyna sprawę pana Milesa Edgewortha. Obrona jest gotowa, wysoki sądzie. I Karma czyżby znowu cicho jak zwykle z tym wszystkim? A patrzcie, jednak się odezwał. Prokuratura jest gotowa. No, no jasne, bo bardzo dobrze. A więc dotarliśmy do ostatniego dnia e, procedur dotyczących e, tej sprawy. Chciałbym, żeby prokuratura dzisiaj przedstawiła decydujące dowody. Zrozumiano. Hmm, no no dalej. Nie reaguj cicho na wszystko, co on powie. No a więc bardzo dobrze, panie von Karma, pański raport na wstęp? Y, jasne. Dzięki staraniom detektywa Gumshoe, e, właściciel wypożyczalni łodzi został znów aresztowany. We wczorajszej rozprawie obrona ustaliła, że właściciel jest mordercą. Jednak sam właściciel musi to potwierdzić przed nami. I chciałbym, żeby defensywa go przesłuchała, przesłuchała tak, tak tyle, ile to będzie konieczne. Bardzo dobrze! A więc proszę przyprowadzić świadka na salę sądową. No i oto on. Znowu śpi, znowu mu wystają bąbelki z ust. Panie i panowie tutaj w sali sądowej. Wierzę, że wszyscy pamiętacie naszego świadka. Mieszka on w wypożyczalni łodzi przy jeziorze. Skąd on był, no skąd on doświadczył, był świadkiem tego wypadku. W dodatku on stracił pamię- pamięć co do jego imienia i swojej tożsamości. Panie świadek? Dlaczego wczoraj uciekłeś? O, czemu on, czemu on za niego chcesz odpowiedzieć, von Karma? E, świadek, on nie uciekał, on za chwilę o tym będzie zeznawał. Ro rozumiem, no, bardzo dobrze, proszę, niech pan zacznie pańskie przesłuchanie, znaczy pańskie zeznanie.
Mm. Okej, obudził się ledwo co. Ciekawe, czy w takim stanie był, kiedy go wprowadzili. Taki sceny znowu. Okej, mam dzisiaj pierwsze zeznania od naszego wujka. Eee, naprawdę mi przykro za to opuszczenie wczoraj, jak właśnie to zrobiłem. Ale nie uciekałem czy coś. Ja poszedłem kupić trochę żarcia dla Poli, widzicie? Tak się zorientowałem, że nie mam nic wspólnego z tym wypadkiem zresztą. Znaczy, właściwie to potrzebowałem jednego z tych motywów, czegoś takiego, czyż nie? I ja żadnego nie mam. Więc moje zadania są takie jak wczorajsze. Hmm, bardzo dobrze. A więc zacznijmy przesłuchanie, czyż nie? A powinniśmy? On musi... On musi znać swoje imię. Yanni Yogi. Jesteś Yanni Yogi. Ja to udowodnię. Tak, Yanni Yogi, czyli... No... To był podejrzany w, w sprawie D L sześć i teraz niby Phoenix chce udowodnić, że ten dziadek jest właśnie Yanni Yogi. E, tylko co tutaj trzeba było robić? Trzeba było chyba go naciskać, e, co do tego wszystkiego. Okej, więc może spróbujmy dalej jednak? Okej, może teraz tak, na, tak go nacisnę może? Hold it! E, straciłeś dużo swojej pamięci, czy, czy to jest prawda? Eee, o tak na to wygląda! A więc skąd możesz wiedzieć, że nie masz nic wspólnego z tym wypadkiem? A, a może... A może kamień co do tego, że zapomniałeś się tego wszystkiego, hmm? Dokładnie wiesz, kim jesteś! O, o, znowu pan Karma. Objection! Po raz kolejny. E, świadek jasno zeznał, że on nie pamięta tego, kim on jest. Jeżeli uznajesz, że on kłamie, to pokaż całemu sądowi jakiś dowód. Eee, jak mam udowodnić... E, z... E, co, co? No co pisze w głowie tego starca? To niemożliwe. Hmm. Tak się cieszę, że, że nie posadałeś zmysłów, panie Wright. Bardzo dobrze, świadku, proszę zeznawać dalej. Okej, teraz co mówiąc o tym motywie, teraz też chyba go nacisnę. Hold it! Ej, jak możesz mówić, że nie masz motywu? Ja mówię, że masz! Miałeś urazę, urazę przeciwko Edgeworthowi i przeciwko ofierze Robertowi Hammondowi. I dlatego się na, na nich zemściłeś, czy to prawda? No, nie, jeszcze chyba nie, no bo rzeczywiście, no... Jeszcze nie udowodniliśmy, że to jest Yanni Yogi. A Phoenix już właśnie tak od razu mówi, że to jest Yanni Yogi, no nie wiem. Proszę, panie Wright, nie chcę się powtarzać. Ale ten świadek nie ma w ogóle żadnej pamięci co do tego, co się działo z, sprzed kilku lat. On nie może mieć żadnych urazów, to nie moż... żadnych uraz to niemożliwe dla niego. Muszę udowodnić, że on kłamie co do tej pamięci. Inaczej, że to będzie wszystko to samo w kółko i w kółko, aż w końcu ta rozprawa się skończy. I tak, no już był rzeczywiście koniec. E, czy mogę coś, coś powiedzieć, panie Wright? E, tak, e, tak, wysoki sądzie?
Mówisz to samo przez cały czas, w kółko i w kółko. E, tu nie do końca wiem, o co chodzi, co tak do końca mówi sędzia, coś tam mówi, że no, on bierze chyba tak pod uwagę niby tą pamięć świadka, coś takiego. Ale czy to naprawdę ma jakiś związek z obecną sprawą? Oczywiście, wysoki sądzie. Świadek powiedział, że on nie ma nic wspólnego z tą sprawą i nie ma żadnego motywu. Oba te stwierdzenia to kłamstwa! Cisza, cisza, panie Wright! Jest poważny problem w pańskim e, stwierdzeniu? A może mówisz, że... Czy, czy, czy chcę powiedzieć, że wiesz, kim jest świadek? Oczywiście, wysoki sądzie. Ho, ho, no. To się robi interesujące. Sam chciałbym wiedzieć, kim on jest, a więc kto to? No, nie udawaj głupka, von Karma. Plus jeden do Phoenixa ode mnie, naprawdę von Karma. Nie wyjdziesz z tego, okej. Panie Wright, proszę nam powiedz e, imię, nazwisko tego świadka. I trzy warianty. Gregory Edgeworth, no, który przecież zmarł w sprawie D L sześć i wszyscy o tym, no, na pewno wiedzą i to pamiętają. Jest e, oczywiście wariant Yanni Yogi, który za, za chwilę zaznaczę. Jest wariant Robert Hammond, ale to nie miałby sensu, jak dla mnie przynajmniej. Yanni Yogi oczywiście. Nazywa się Yanni Yogi. On był kiedyś w tym sądzie ochroniarzem. Yogi? Hmm, to imię brzmi znajomo. O! Yanni Yogi z incydentu D L sześć? Hmm, tak myślałem, że sędzia może to sobie skojarzyć. To była taka... taka sławna, nie, sławna to takie złe słowo. Taka głośna sprawa, o to by brzmiało dobrze. Ale co to oznacza, więc? Wysoki sądzie, jeżeli ten człowiek to Yanni Yogi, to wtedy on ma jasny motyw. O, znowu ten podły i złowieszczy uśmieszek wampira od von Karmy. Proszę przestań. I tak cię dorwiemy za to, za ten paralizator. No i znowu ska- tak skaczesz do podsumowań, panie Wright. Hmm, ten człowiek, ten świadek to Yanni Yogi. To fascynujące. Jednak, jak chcesz to udowodnić przed sądem? To jest sąd, jak można przypomnieć. Potrzebuję, potrzebujesz dowodów. I pozwól, że przypomnę ci jeszcze raz, że to, przy, że to powtórzę, ale ten świadek właśnie stracił swoją pamięć. To jest to. Muszę to zobaczyć teraz, że nie mogę teraz udowodnić, że to jest e, Yogi w tej chwili i teraz. Więc nie mam gdzie iść w ogóle. Nick? No skąd się Maya nagle wzięła? Myślałem, że się miała ten rozładować niby. No bo wiecie, było niby po tym szoku, niby tam wszystkich radziła prądem. Jak to udowodnisz, Nick? Jak możesz udowodnić, że to jest Yanni Yogi? W porządku, jest właściwie... to jest właściwie całkiem proste. Wysoki sądzie.
Proszę wziąć, proszę tego człowieka wziąć e, odciski palców, linie papilarne. No, to jest dobry pomysł, linie papilarne. Rzeczywiście to może mieć całkiem duże, dużą, dużą skuteczność. A potem porównamy je do śladów odcisków palców e, od Yanniego Yogi sprzed piętnastu lat. Rozumiem, to ma sens? No błagam, no. Dlaczego się śmieje? Przepraszam, no chyba jak mówiłem, sprawdzanie odcisków palców jest skuteczne, a ten mimo tego nawet jednak się uśmiecha. Czy by coś było nie tak z tym wszystkim, panie von Karma? Ha? Tak mi bardzo, bardzo przykro, panie Wright. E, to czemu? Ale ten świadek nie ma żadnych linii papilarnych. A jak to jest możliwe? Co? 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 Żadnych odcisków palców? Żadnych linii papilarnych? No może sam tam to powiesz. Hej, jak widzisz, zanim byłem właścicielem, to pracowałem przy chemikaliach. Sparzyłem sobie moje palce, jak pracowałem tam z chemikaliami. O, tak! E, I ty to pamiętasz? No chyba, że to pracował od, nad tym niedawno, ale nie, coś ja w to wątpię. Co? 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 Yogi, ty, podstępna żmijo! Sparzyłeś sobie p-, swoje palce, żeby, żeby ukryć swoją przeszłość. Hmm. A więc, jeżeli świadek nie ma żadnych odcisków palców, więc nie będziemy mogli udowodnić się, kim on jest, no w ogóle jego toż-, tożsamości. Nie! A więc co zrobisz, panie Wright? No, to nie brzmi dobrze. A... Hmm. Chyba już ta sprawa jest zade-, zadecydowana, czyż nie? Nie! Wiem, co się stało. Ja, ja wiem wszystko. Ja po prostu nie mogę tego udowodnić. Ale nie, nie mogę tak po prostu pozwolić na to, na to, żeby to, to się tak skończyło. Nie mogę przegrać. Gdzieś musi być jakaś inna droga. Tu nie ma nikogo, kto, kto może zeznawać się co do tego, kim jest ten świadek. Nie ma nikogo! Hmm. No to nie brzmi dobrze oczywiście. Nikt, co my zrobimy? Nawet nie rozpatrzyłem tego faktu, że on może sobie jakby wymazać odciski palców. Więc co zrobię?